Wskaż liczbę, której 6% jest równe 6. Korzystamy zatem z proporcji. 6% to 6, natomiast 100% to x, czyli nasza niewiadoma. Mnożymy na ukos. Zatem 6% razy x jest równe 6 razy 100%. 6% razy x jest równe 6 razy 100%. Aby wyznaczyć samo x, musimy podzielić nasze równanie przez 6%. Dzielimy zatem przez 6%, a więc z lewej strony zostaje nam sam x, natomiast z prawej strony mamy 6 razy 100% dzielone przez 6%. 6 i 6 możemy skrócić, procent i procent możemy skrócić, zatem zostaje, że x jest równe 100. Odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź D.